Widzowie, najwyższa pora na zmiany. Jesteśmy właśnie w nowej pracowni Poskładanego. Chodźcie, pokażę wam, jak tutaj wygląda. Trochę na kanale ostatnio był zastój, trzeba coś odświeżyć, także chodźcie, chodźcie, tylko żeby się za szybko nie zobaczyli, zasłonię wam oczy. Gotowi? Uwaga! Tada! A? Zbejtowałem was. Tak naprawdę pracownia jeszcze nie jest gotowa. Trzeba ją zbudować. Tak jak klocków Lego. W dalszej części odcinka zobaczycie, jak powstaje moja nowa pracownia, w której od tej pory będę tworzył filmy. Będziemy zupełnie od zera urządzać przestrzeń, robić system magazynowania klocków oraz dobierać nowe wyposażenie do nagrywania odcinków. Ale zanim do tego przejdziemy, zobaczcie, jak to wszystko do tej pory wyglądało. Witam, witam i zapraszam na krótki room tour po obecnym studiu Poskładanego. To ja. Jak to do tej pory wyglądało, proszę Państwa? Tutaj mamy wystawę klocków, którą możecie widzieć czasem w tle na filmach. A tutaj jest coś, co na pewno bardzo dobrze rozpoznajecie, czyli żółte tło. Sobie rozwijamy. I mamy tło do filmu. No tutaj oczywiście jeszcze trzeba sobie czymś przytrzymać i można nagrywać. Mamy trochę więcej sprzętu w pomieszczeniu. No ogólnie nie jest to zbyt wygodne. Cały czas tutaj leżą i się, proszę Państwa, kurzą. To jest całkiem solidna warstwa kurzu. To jest jeden z problemów tej lokacji. Jest tutaj bardzo, bardzo dużo kurzu. I nie dlatego, że nikt tego nie sprząta. Po prostu tu jest jakaś dziwna aura. Co mamy dalej? No mamy stół na przykład, gdzie leżą sobie minifigurki. Jakieś takie torsy z nóżkami. Oprócz tego duży stół. Duży stół, który służył do składania klocków. A tuż za nim ścianka z Lego. Na razie nie wdawajmy się w szczegóły. Po prostu całkiem spora ścianka z klockami do użytku. Nie ma co więcej opowiadać. Możemy zerknąć szybko do drugiego pomieszczenia, bo tutaj mamy jeszcze takie małe zaplecze. Regały magazynowe, amatorszczyzna pełną parą. Nie będę opowiadał, co gdzie leży, bo na pierwszy rzut oka widać, że jest tu straszny syf. To wystarczy, że tyle z tego wyniesiecie. Tutaj mamy jakieś więcej Lego, planszóweczki mają swoje miejsce. No i więcej różnych losowych przedmiotów. Jak widać, amatorskie rozwiązania są we mnie silne. Rolety na okno nie mamy, tylko karton, ale oczywiście obrędowany karton Lego. Stanowisko komputerowe, gdzie odbywa się m.in. montaż filmu. Tutaj czasem siedzę ja, czasem montażysta i działamy sobie nad filmem. To nie patrzymy na to. Na to nie. No i oprócz tego ostatnia ze stref, czyli strefa kuchenna. Mikrofalówka, co by sobie podgrzać posiłek. Lodówka, co by zmrozić sobie posiłek. Czajnik, toster. Białeczko, proszę Państwa. Płyn do naczyń. Także zdrowe odżywianie. To jest całe obecne studio, w którym do tej pory działałem. Te dwa pomieszczenia ogółem dają nam tak 45 metrów kwadratowych. A tutaj mamy aż 130 metrów kwadratowych. Więc pozwólcie, że zabiorę Was na krótki room tour. Tu mamy okno, tu jest podłoga, kuchnia, tu gaśnica, toaleta, a w niej kibel. To Robert.
Za to drugie pomieszczenie jest o wiele ciekawsze. Chodźcie, pokażę wam, co tu się znajduje. Proszę Państwa, to przecież wiele pustej przestrzeni i wiele pustych ścian. No i mamy też wykładziny. Ale tak na poważnie, pewnie zastanawiacie się w zasadzie, po co to wszystko? No właśnie, no to pogadajmy o tym. No więc jakby nie patrzeć, na YouTubie jako poskładany działam już 2 lata. W lutym była druga rocznica kanału. Jest to na tyle długo, żeby można się było pewnymi rzeczami znudzić. No i ja się znudziłem. Znudziłem się trochę tym miejscem. Trochę mam dosyć pewnych utrudnień, które ono stwarza, bo mimo że przestrzeni jest całkiem sporo, to jednak trochę za mało, żeby połączyć pracownię legową, taką do budowania, oraz studio do nagrywania. Nie jest to na tyle mało, żeby sobie nie poradzić, ale ja jestem fanem wprowadzania usprawnień, więc dlaczego by tego nie usprawnić? Także to jest pierwszy powód, żeby się przenieść. Ale jest też drugi powód, bo znudziłem się też trochę jako twórca. Od jakiegoś czasu już coraz bardziej czułem znużenie robieniem każdego kolejnego filmu. Ten proces za każdym razem wyglądał bardzo podobnie. Wymyślanie pomysłu, budowanie, pisanie scenariusza, nagrywanie wideo, nagrywanie audio, montaż. I od pewnego czasu w mojej głowie kiełkował pomysł zrobienia zupełnie nowego formatu, oczywiście cały czas związanego z klockami Lego, który tak samo jak kiedyś udało się tchnąć nowe życie w LegoTuba, kiedy zacząłem robić to, co robiłem do tej pory, tak teraz znowu uda się to zrobić i jakiś powiew świeżości na klockowej scenie znów się pojawi. Ale nie wdawajmy się na razie w szczegóły. W dalszej części filmu na pewno powiem wam więcej na temat tego, co chciałbym nagrywać. A póki co podpowiedzią jest to, że jest do tego potrzebna o wiele większa przestrzeń. Także nie siedźmy już dalej, skończmy gadać i chodźmy tą nową przestrzeń w końcu urządzić. Do roboty! Nowy lokal składa się z dwóch pomieszczeń. Większego, w którym powstanie przestrzeń do nagrywania, oraz mniejszego, gdzie znajdzie się zaplecze. W pierwszej kolejności zajmijmy się więc tym większym. Na ten moment wygląda ono bardzo nudno i w ogóle nie nadaje się do pokazywania na nagraniach. A co gorsza, panuje w nim wielki pogłos. Dlatego pierwsza kwestia, którą musimy się zająć, to akustyka i design. W programie do grafiki 3D stworzyłem projekt pomieszczenia, w którym wykorzystałem lamele na filcu oraz pianki akustyczne w kształcie klocków służące do redukcji pogłosu. Oprócz tego starałem się jakoś uatrakcyjnić wygląd pomieszczenia, dodając różne ozdobne elementy i tak to się prezentuje. Więc skoro plan jest gotowy, pora na realizację. A zaczynamy od malowania. Mamy wszystko oklejone. Czeka farba, ale kurczę. Robert, ja nie wiem, czy my damy z tym radę.
Spokojnie, Daniel. Znam typa, który może nam pomóc.
No halo, Magnusie do Koralusie. Potrzebujemy twojej pomocy.
Kto śmie wzywać wielkiego maga farby? Zaraz.
O kurczę, <laughs> wydało się!
Zaraz, czuję tutaj niepomalowane ściany. O, tutaj potrzeba potężnej magii. Decolorum Magnus!
Zrobione.
A tak serio, to razem z Piworem musieliśmy niestety użyć siły własnych rąk i za pomocą wałków oraz pędzli pomalowaliśmy ściany żółtą i czarną farbą. Miała być szybka robota, a ostatecznie zajęło nam to aż 3 dni. Ale wkrótce ściany były piękne i kolorowe.
No i klasa.
Następnym krokiem był montaż lameli. Tym razem do pomocy załapał się mój wujek, który pokazał niekompetentnej młodzieży, jak to się robi, fachowo docinając, klejąc i montując panele do ściany. Oczywiście w miarę możliwości też się angażowaliśmy, dzięki czemu praca szła bardzo sprawnie.
No i wszystkie lamele już mamy przyklejone. Na ten moment wygląda to bardzo fajnie. Miejmy nadzieję, że to się nie zmieni, gdy dodamy, no właśnie, kolejne elementy. O, chyba słyszę, że już przyjechały. Pora je odebrać. Mamy panele akustyczne, które będziemy montować na ścianach. Takie pianki klockowe. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Nie można przepuścić takiej okazji. Budowanie IRL. Oh my god, it's Steve! Aaaa! Kopię. Zobaczmy, co jest w środku. Dokładnie. Największe zamówienie z Bricklinka w historii. Oh my god, te klocki są ogromne. No i mamy takie duże klocki. Sprawdźmy, czy wygłuszają. No chyba działa. <laughs> Nie wiem. <laughs> Będzie dobrze. Spore te klocki, tak szczerze. Na wizualizacji wyglądały mniejsze. No dobra, to trzeba teraz to wszystko wypakować. To ostatni. Dobra, możemy przyklejać je do ściany. Lećmy.
Zawczasu przygotowałem schemat pokazujący, gdzie jaki klocek ma się znaleźć i korzystając z niego zaczęliśmy powoli przyklejać pianki. Te, które kupiłem, były wyposażone z tyłu w warstwę samoprzylepną, co bardzo ułatwiło robotę. Najpierw zamontowaliśmy panele, które można było przyczepić w całości i choć było to czasochłonne, to poszło całkiem łatwo. Zabawa zaczęła się, kiedy doszliśmy do miejsc, gdzie musieliśmy docinać pianki, na przykład wokół gniazdek. Materiał bardzo ciężko było ciąć, przez co w kilku miejscach nie wyszło to zbyt estetycznie, ale w końcu wszystko udało nam się zrobić. W międzyczasie zamontowaliśmy też dwie półki Oraz srebrne przyciski YouTube'a. Jak widzicie, na samym środku została jeszcze pusta przestrzeń i jest ona przeznaczona, żeby zawiesić tam złoty przycisk YouTube'a. Ale do tego potrzebny jest milion subskrypcji, także subskrybujemy, bo bez was nie dokończymy tego studia, no trzeba subskrybować. No, ale póki co to postanowiliśmy zawiesić tam Monalizę. No i wszystkie pianki są już gotowe i przyklejone do ścian. W międzyczasie zamontowaliśmy też takie białe pianki na suficie. One też oczywiście są wygłuszające. I razem z nimi wymieniliśmy też lampy na takie jaśniejsze i też bardziej energooszczędne LEDy. Ale oszczędzimy wam widoku tego, jak to robiliśmy, bo było to bardzo nudne i toporne. Natomiast jesteśmy na etapie, gdzie to wszystko jest gotowe, więc pora sprawdzić, czy ta cała poprawa akustyki cokolwiek dała. A! Chyba działa. Najwięcej pogłosu wciąż generuje ta klatka schodowa i będzie trzeba chyba pomyśleć, żeby jakoś to zakryć, jakąś zasłoną, czy w inny sposób odizolować od reszty pomieszczenia. Wtedy powinno być już tip-top. No i została nam ostatnia rzecz, czyli wielki napis, który będzie na tej ścianie. Był robiony na zamówienie specjalne. No i zobaczmy, bo sam jestem ciekawy, czy go dobrze zrobili. O. Jest tyłem tutaj. Jak widać, tutaj jest większy, tu mniejszy, także zacznijmy od tego mniejszego. Ink.
Tusz.
Tusz? Czy chodzi o tusz? Odłóżmy to na razie. Zobaczmy, jaki jest większy napis. Wow.
Dobrze to wygląda.
Poskładany. Incorporated! Ha, ha, ha! To o to chodziło.
Wow!
To teraz odpakować do końca i zamontować to. Także zapraszam na ładne przebitki. Dorób mi MLG okularki i wiper. Moment prawdy.
Rób to.
Bam.
Dobra.
Proszę
O!
<laughs> Siedzi!
Siedzi!
No i tym napisem oficjalnie kończymy ten etap. To wszystko, jeśli chodzi o akustykę i design. To jest za nami, ale przed nami jeszcze trochę pracy, bo kolejna rzecz, którą musimy się zająć, to przechowywanie klocków Lego. Jak widzieliście, nie mamy tutaj jeszcze miejsca na przechowywanie klocków. A czy to nie jest najważniejsze? No właśnie, bierzmy się za to. Także jak to do tej pory wyglądało? No mamy tutaj taką ściankę z klockami, czyli oczywiście niezbędny moduł każdego pomieszczenia, w którym składa się klocki Lego. 12 szafek, a w każdej z nich 8 szuflad. Plus jakieś trochę pobocznych rzeczy, jakieś części minifigurek, tutaj jakieś też części minifigurek, tutaj drobnica, takie małe estady, snopki zboża, wiadomo. To, co jest najważniejsze i trzeba mieć pod ręką. Największy minus tej ścianki jest taki, że jest ona stacjonarna. Nie przesuniemy jej na potrzeby czegokolwiek. Jest po prostu w tym miejscu i tutaj będzie. Jest to też dosyć ciężkie, bo w sumie jak się tyle klocków zbierze w jednym miejscu, to naprawdę trochę waży.
Nieco wysiłku trzeba w to włożyć. Także ścianka leży na podłodze. I to trzeba zmienić. Ale żeby zobaczyć, jak sobie z tym poradziliśmy, musimy cofnąć się o jakiś czas. Dzisiaj konstruujemy regały na klocki Lego. Wejdę tutaj, żeby mieć trochę spokoju. Plan jest taki, aby oprócz standardowego regału, który będzie trzymał te szuflady na klocki, był regał mobilny, czyli będzie on miał kółka, także musimy zbudować całą solidną konstrukcję, która pomieści 12 kolumn z szufladami, tak aby było wszystko jak najbardziej elastyczne, żebyśmy mieli wiele możliwości działania w tym nowym studiu.
Ale zanim zaczniemy wszystko składać, z pomocą Daniela zrobiliśmy model 3D, żeby upewnić się, że wszystkie części ze sobą współgrają. Dzięki temu mogliśmy potwierdzić, że wszystkie odległości się zgadzają. Poszliśmy więc razem do sklepu i kupiliśmy wszystkie materiały potrzebne do budowy.
Także krok po kroku, jaki jest plan?
Pozwólcie, że wam wytłumaczę. Krok pierwszy. Mierzenie odległości. Musimy użyć metrówki oraz innych przyrządów, żeby wyznaczyć odpowiednie miejsca, do których będziemy musieli przykręcić odpowiednie elementy. Krok drugi. Przykręcanie desek oraz kątowników, tak aby wszystko perfekcyjnie się trzymało. Więc teraz już nic ich nie rozklei. Krok trzeci. Przytwierdzanie pleców szafki. Używając młotka oraz wybranych gwoździ, przytwierdziliśmy je tak, aby po włożeniu szafek nic nie wypadało. Krok czwarty. Malowanie. Przy użyciu wałków oraz pędzli rozprowadziliśmy na szafce białą farbę, aby nadać jej fajnego koloru. Krok piąty. Rubber wheels. Ponownie użyliśmy wkrętarki, aby przykręcić koła do spodu szafki. Teraz dzięki kołom szafka może się sprawnie poruszać po podłodze. No i mamy to.
No w kwestii funkcjonalności to wszystko się tutaj zgadza, ma koła, można sobie tym jeździć, szafki się mieszczą i tak dalej. No ale estetyka jednak pozostawia wiele do życzenia. Te kątowniki zamalowane, tutaj coś tam odstaje, decha, no i ta farba najgorzej jednak wygląda ze wszystkiego. No tak. To co? Od nowa.
Do roboty.
No kurczę. Teraz to mamy o czym gadać, no to jest zupełnie co innego, to jest nowa jakość.
Najwspanialszy mebel, który wyszedł spod rąk ludzkich.
Teraz to brak wad i naprawdę najwyższa liga regałów.
Jeden mógłby porównać naszą pracę do mniejszego artysty zwanego Michałem Aniołem.
Majstersztyk, majstersztyk, jednym słowem.
Absolutna stolarka.
No to teraz musimy takie oto szuflady powkładać w odpowiednie miejsca na regale, bo docelowo w nich będą trzymane klocki, prawda? No przecież nie w tym. Tu nie ma szuflad.
Teraz pozostała nam do zrobienia już ostatnia rzecz, zanim regał będzie gotowy do użytku. Służy on do przechowywania klocków Lego. A jak przechowywać klocki Lego, no to musi być jakiś system segregacji. I sprawdźmy, jak to wyglądało w dotychczasowym studiu. Mamy tutaj taki system oznaczania klocków, które znajdują się w szufladzie poprzez przyczepienie klocka reprezentatywnego po prostu z przodu szuflady. Jak one się trzymają? Kawałek szarej taśmy to nie jest żaden oficjalny produkt, po prostu taka taśma ze stadami, którą można sobie przykleić. Ma to wady właśnie takie, że nie jest to oficjalny produkt i te klocki, które się przyczepi, to one bardzo łatwo odpadają. Często samoistnie. Dlatego tym razem, żeby pozbyć się wszystkich tych problemów, użyjemy prawdziwych płytek Lego 4x6. Dzięki temu będziemy mieć większą powierzchnię, do której możemy przyczepiać klocki oraz będą się one o wiele lepiej trzymać i miejmy nadzieję nie będą odpadać. Okazuje się, że potrzebujemy ich całkiem sporo, dlatego przygotowałem całą torbę takich płytek, a będziemy montować je na gorący klej. Let's go! Cały regał zawiera 96 szuflad, a na każdej z nich musiała znaleźć się jedna płytka, przez co naklejanie okazało się prostym, ale dość powolnym procesem. Upłynęło przy tym trochę czasu, ale całość wkrótce była gotowa.
No i teraz możemy sobie bez problemu przyczepiać z przodu klocki i w ten sposób bardzo łatwo oznaczać, co się w której szufladzie znajduje. Zupełnie jak w poprzednim systemie, ale tym razem wszystko powinno się solidnie trzymać i żaden klocek nie powinien odpaść. No i tym sposobem nasz regał jest ostatecznie w całości gotowy. A co najlepsze? Plot twist, bo nie zrobiliśmy jednego, ale aż dwa takie regały. Proszę Państwa, niesamowite. I w ten sposób będziemy mogli mieć dwa niezależne stanowiska do budowania z klocków Lego. Ten punkt mamy za sobą, ale teraz przed nami kolejny. No bo jak mieć takie stanowiska do budowania bez jakichś stołów, krzeseł i tak dalej. No więc przechodzimy tym samym płynnie do wyposażenia studia, czyli kolejnej kwestii, którą musimy się zająć. I to wszystko musimy teraz otworzyć i złożyć. Zacznijmy od tego. Jeszcze blat. Chodź, pomóż. No i mamy, proszę Państwa, stół mobilny oraz z regulowaną wysokością. Mamy korbkę, możemy sobie ją trochę wysunąć. Wyżej już nie idzie, ale można obniżyć. Hamulce na kołach, żeby można było stół stabilnie sobie zatrzymać w miejscu i przy nim budować. No teraz tyłem jestem. A co najlepsze, mam takie dwa! Dzięki temu możemy mieć dwa niezależne stanowiska do budowania. Tak samo jak mamy dwa regały na Lego. Czajcie, o co chodzi, nie? Łapiecie już koncepcję. Tutaj ktoś buduje, tutaj klocki, tutaj ktoś inny buduje. To pora przejść do następnego itemku. A co my mamy tutaj? No, no, spory karton. Sprawdźmy to. O, kanapa. Spoko, spoko. To teraz przenieśmy ją jeszcze tam, gdzie powinna być.
No i tutaj mamy taki trochę chillowy zakątek właśnie z kanapą, gdzie można sobie usiąść, ale problem jest taki, że tutaj mamy też taką skrzynkę i pozostaje to jakoś zakryć, żeby nie wyglądało brzydko. I w tym celu też zamówiliśmy jedną rzecz. O, właśnie mamy pakę, przykryjemy to i nie będzie widać. Mamy obrus, a jeszcze jest taki bajer, ależ słowiańsko. O, tak jak teraz. Dobra, jeszcze jedną rzecz chwycę, chwila. O, takie świeczki wydrukowane 3D. Pozdrawiam Bartka. No i teraz tylko tutaj odpowiedni obraz umieścić i będzie taki ołtarzyk, można powiedzieć. To co? Co tu wstawiamy, widzowie? Propozycje w komentarzach. Kolejne dwie paczuchy. Uwaga, od której zaczniemy? Może ta. To jest wózek cateringowy. Wyobraźcie sobie, że takim wózeczkiem ktoś podjeżdża, a tutaj mamy rozłożone różne klocki z cenami. Na przykład w filmie, gdzie budujemy na jakiś konkretny temat, do takiego zastosowania pasuje. Tym bardziej, że jest złoty, a złoto się kojarzy z pieniędzmi. To jedna rzecz. I tutaj też jest rzecz, która w podobny sposób do odcinku będzie się mogła przydawać. Otwórzmy ją. I to jest szafeczka z numerowanymi drzwiczkami. Analogicznie jak ten wózek, jest to przedmiot do zastosowania stricte w odcinkach. Wyobraźcie sobie, że jest sytuacja, kiedy parę osób musi coś zbudować, ale zanim dostają swoje klocki, wjeżdża taka skrzyneczka i każdy z nich musi wybrać jeden numer. A może będą się licytować? Ile kto da za skrytkę numer 1? Więc to są przedmioty czysto do użytku w filmie. Jeżeli nie jesteście youtuberami, to nie potrzebujecie ich prawdopodobnie. No chyba że prowadzicie restaurację lub escape room. Dobrze, to chodźmy do następnej rzeczy. No i to jest ostatni już przedmiot. O, to jest stelaż. No ale jak stelaż, to trzeba coś na nim zawiesić. Także teraz. No więc w założeniu to jest taka kurtyna, która będzie oddzielała osoby, drużyny, które budują. Jeżeli byłby jakiś format, który wymagałby tego, żeby nawzajem nie widzieli oni swoich budowli. Tak czy inaczej to jest tyle, jeśli chodzi o kwestię wyposażenia. Więc w sumie spełniliśmy nasze 3 punkty.
Pierwsze pomieszczenie mamy ukończone, więc pora zająć się zapleczem, gdzie wylądują rzeczy z dotychczasowej pracowni. To oznacza, że pora na przeprowadzkę. W starym studiu rozłożyliśmy meble, a luźne rzeczy zabezpieczyliśmy i zapakowaliśmy w kartony. Następnie wynieśliśmy wszystko z pomieszczenia i przewieźliśmy do nowej lokacji. Tam z powrotem trzeba było to wnieść, odpakować i poskładać. Dużo roboty, ale ostatecznie wszystko znalazło swoje miejsce i zaczęło się całkiem nieźle prezentować.
Urządziliśmy już sobie pomieszczenie. Chodźcie zobaczyć, jak to teraz wygląda. Tutaj mamy nasze regały na Lego. Zawsze możemy je wywieźć do dużego pomieszczenia, żeby z nich korzystać w odcinku. Zostało nam jeszcze trochę pianek, które miały iść na ściany. Jeszcze nie jest tutaj wszystko idealnie uporządkowane. Tutaj mamy takie regały magazynowe. W przyszłości prawdopodobnie będzie tutaj po prostu dużo pojemników z klockami Lego. Mamy strefę komputerową, gdzie jest komputer. Kto by się spodziewał go w strefie komputerowej. Także wiadomo, praca biurowa, montaż i te sprawy odbywają się tutaj. Mamy tutaj taką wystawę, ta, która była w poprzednim lokalu. Stoi sobie tutaj pod ścianą jako ozdoba, która będzie używana też do innego projektu, ale o tym na razie nie mówię. A, no jeszcze mogę powiedzieć o tym, że tutaj jest taka pusta przestrzeń, więc tutaj leżą sobie lampy. Zrobiliśmy tutaj też wygłuszenie na suficie, tak samo jak w większym pomieszczeniu, więc akustyka też jest tutaj fajna. No i ogólnie zaplecze daje radę, nie? I duże pomieszczenie tak samo mamy całe już gotowe. Spójrzmy sobie jeszcze dla porównania na ujęcia przed i po. Jak to się zmieniło? Także pora odkryć karty. Studio jest gotowe, ale co będzie się w nim działo? Mam w głowie bardzo konkretną wizję, jak ma wyglądać nowy format na kanale. Częściowo inspirację dał mi program Lego Masters, ale pomyślę też o takich mainstreamowych filmach z YouTube'a z różnymi wyzwaniami i połączcie to z klockami Lego. Mamy tutaj dużą przestrzeń, więc nie stoi nic na przeszkodzie, żeby zapraszać gości i wspólnie budować. Będą jakieś filmy z wyzwaniami konstruktorskimi, będą jakieś filmy z rywalizacją, będziemy podejmować się różnych ciekawych projektów, będziemy starać ubierać się to w jakąś ciekawą formę i bardziej pokazywać cały proces składania, a nie już gotowy film ze scenariuszem. No to może trochę konkretów, tak? Jakie będą najbliższe filmy, jaki jest plan? W najbliższym filmie zobaczycie wyzwanie budowania w minutę versus godzinę versus 10 godzin. Będzie też film z wielkiej dostawy klocków Lego, czyli wielkich zakupów, które przed nami jeszcze. I ostatnią rzeczą, którą wam zhintuję, to wojna frakcji Lego. Jest taka idea, żeby po prostu zapraszać jakiegoś gościa i razem z nim konkurować. Na przykład Rycerze Lwa oraz Rycerze Black Falcon i będziemy tak konkurować, budując armię, jakieś machiny oblężnicze, jakieś forty i tak dalej. Jednak to, co musicie w tej chwili zapamiętać, to to, że definitywnie kończymy z żółtym tłem. Za dużo się już tego rozpanoszyło na LegoTubie. Także oficjalnie pora zniszczyć żółte tło. Pora na nowy etap. Proszę Państwa, zmieniamy LegoTube na nowo. Koniec tego przeklętego żółtego tła. Niech znów zagości oryginalność. Subskrybujcie kanał. No, ale może jeszcze to wezmę, tak. W razie jakby coś poszło nie tak, to może się jeszcze przyda w przyszłości.